Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zdrapki za 3 dyszki, 6 sztuk po 5 zł. Jest plaster miodu, podkowa szczęścia, dużo szczęścia, ekstra pensja, duży lotek i as kier. Zobaczymy, czy dzisiaj coś ciekawego się wydarzy, czy jakaś fajna wygrana będzie. Sprawdzamy plaster miodu. No i szukamy trzy takie same symbole. Jest plaster, portfel. Tu mamy monetę, drugą monetę, złoto i podkowę. Kwiaty, tęcza, drzewko, sejf, wszystko różne. Tu jest drzewko, plik, tęcza, drugi plik, skrzynia i ul. Skrzynia, plik, moneta, sejf, znowu różne. Mamy koronę, drzewo, plaster, gwiazdę i złoto. Pusto, a w bonusie zgniłe banany. Nie ma wygranych. Sprawdzamy podkowę szczęścia. I tu wygrywają liczby 27, 23, 19 i 18. Albo symbol podkowy. Jest jedyneczka, 28, 8, 4, 13, 17, 29, 31, 3 i 12. Druga pusta. Sprawdzimy dużo szczęścia. Tu szukamy 27, 6, 35 i 29 albo koniczynki. 30 obok. 8, 34, 23, 22, 28, 17, 4, 19 i 26. Pusto. Nadal bez wygranej. Jesteśmy w połowie. Bierzemy ekstra pensję. I tu szukamy tak 29, 34, 15 i 21. Nie, mam wrażenie, że kiedyś jakaś lepsza była ta warstwa ścieralna w tej zdrapce.
21. O, jest wygrana w końcu. Dalej 15, jest druga. 11, 32, napisik. 34, mamy kolejną i już dychę odsłoniłam, no. Dalej 30, 13, 4 i 33. No to pewnie będzie 20. Mamy tu piątkę, tu piątkę i tu dychę. Dwie dychy. Dycha, dycha i dwie dychy. Fajnie. To już ponad pół jest w jednej zdrapce. No, żeby więcej takich się trafiało, to by było fajnie. Dwie dyszki, zdrapka numer 43. Sprawdzamy dalej. Duży lotek. Trójeczka. I co nam przyniesie ten duży lotek? 48, 46, 25, 32, 11 i 8. To szukamy. Jest ósemeczka. Pierwsze. 9, 12, 22, 27 tu już nie będzie. 15 nie. 24 nie, 30 nie, 32 jest. 43, no to już tutaj też nie będzie. 8 jest. 33, 37, 42, 47 też nie będzie. Dwa trafienia tylko. Dwójka nie, trójka nie, 11 jest, 18 nie, 28 też już nie będzie. Lecimy dalej. Ósemeczka jest, nie ma dziesiątki, 17 też nie, 29 nie, tutaj też już nie będzie. No i ostatnia gra. 1, 6, 8 trafione, 36 nie, nie ma, nie ma, pusto. Duży lotek tym razem pusty. I ostatni askier. Sprawdzimy, czy będą trzy takie same symbole. Mamy tak, ananasa, kotwicę, kotwicę, drugą kotwicę, jest trzecia kotwica. Nawet cztery <laughs> są.
Mamy wygraną. Tu jest sejf, drugi sejf i jest kolejna wygrana. No super. Wiśnie, drugie wiśnie i kolejne wiśnie, trzecia wygrana. Tu mamy koniczynę, piłkę, ananasa, ananasa i kolejna wygrana. 4 wygrane już są. Tu mamy mafina, mafina i kotwicę. I całe mnóstwo kotwic. Dobra, dodrapałam. Mamy tak, dwójeczkę, trójeczkę, czwórkę i szóstkę. Nagła awaria prądu. Bardzo przepraszam, musiałam się trochę podładować, ale w Askier przed tą przerwą mieliśmy 4 wygrane. Obstawiam, że będzie tutaj 20 zł. Zobaczymy, czy dobrze obstawiam. Tutaj mamy piąteczkę, kolejną, jeszcze jedna. Tak, dwie dyszki są, literki H. Bardzo fajnie, bo tym sposobem na 6 zdrapek wygrały dwie, ale tu mamy 20 i w ekstra pensji również 20, 40 zł na 30 zł wkładu. Bardzo fajnie, dyszka do przodu, super. Oby tak dalej te zdrapki dawały wygrać. A dzisiaj cóż, to wszystko. Oczywiście dziękuję serdecznie za oglądanie, za zostawianie komentarzy, łapeczek w górę, subskrypcji. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam. Pa, pa.